Witam Was, tutaj Erti. Dzisiaj chciałabym powiedzieć, że no w sumie wytłumaczyć się z tego, dlaczego nie ma filmów. Myślę, że każdemu zasługują się wakacje, w sumie mi też. I no, najzwyczajniej w świecie miałem parę wyjazdów, jestem na kolejnym, nagrywam kolejny odcinek. Nagrałem już z 5 odcinków, mam 4 odcinki na zapas, teraz robię piąty. I powiem wam, że przepraszam, że pewne osoby, które piszą, że nie ma odcinków, przestałeś być na YouTubie czy coś, to nie, ja po prostu <laughs> chcę mieć wakacje. Miałem parę wyjazdów, nie mogłem nagrywać, nie mogłem montować. A kiedy przyjadę do domu, od razu obiecuję, że biorę się za montowanie i będą filmy. Ale po prostu najzwyczajniej w świecie mi się nie chce, ponieważ są wakacje, ponieważ miałem bardzo dużo wyjazdów. Teraz jestem na kolejnym wyjeździe 8 dni, więc kiedy to wrzucam, to za 8 dni jakoś będzie film. I to nie jest wcale moja wina, tylko to jest to, że jestem na wakacjach, no i no proszę, no dajcie jakby, wiecie, jak każdy ma swoje wakacje, ja mam takie.